Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj trening skokowy. Niestety same, bo się nie mogłyśmy z nikim dogadać. Jula już poszła do stajni. Ustawiłyśmy parkour, troszkę poprzestawiałyśmy przeszkody z ostatniego treningu, ale też niektóre zostały. No i taki mamy plan chyba, żeby w sobotę jechać na zawody do Tynwałdu. Mamy środę. Kurde, planowałam, żebym chciała chyba siedemdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Ale nie wiem, na ile mi psycha pozwoli na dziewięćdziesiątkę. Także bez ciśnienia, bez parcia, zobaczymy, co dzisiaj uda nam się poskakać. Cała banda maszeruje. Cześć, Julia. A, nie pytajcie, co zrobiłam z kantarem, bo nie wiem, jak ja go już założyłam, ale stwierdziłam, że <laughs> zmienię w stajni. Po prostu coś mi, coś mi się poplątało. Wentylek dziś awansował o siodło e, brata młodszego, Pokerka, ponieważ jego siodło, tak twoje, zostało wysłane do Dawmaga na poprawki i nie mam nic innego oprócz ujeżdżeniówki, ale tak patrząc, nie leży wcale tak tragicznie. Tu przylega. Wytrzymasz kilka dni bez swojego siodła. A później będziesz miał własne, dopasowane idealnie, tak? Zaczynamy stępować. Tak wygląda nasz parkour. Tu jest szereg na dwie fule, szereg na jedną fulę. Po łuku linia tutaj do ksera. Krzyżaczek na rozprężenie. Zobaczymy, co to będzie dzisiaj. Dobra. Znowu zawsze. Ale po co? Raz, dwa. Hop.
No patrz, no nic nam dzisiaj nie pasuje.
No zamula. Jedź, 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 jedź. No! Tak. Nie hamuj! Hop! Tak, ekstra!
Cofaj się.
No dobra. Biegłaś? Ekstra!
Jezu, co ja... A dobrze.
Szereg na raz. Spokojnie. Tak, ona robiła tam dwie.
Wiem, dlatego tak chciałam. Bo tak nam było lepiej.
No, nie. Ekstra, Jula!
Super było. Chyba do kółka.
Super. Pamiętaj, żeby się wycofać. Cofaj, cofaj, cofaj. Super!
Stara, kozak!
Dobrze?
Tak! I spokojnie, Jula, czekaj! Ekstra! Tak, głęboko, na siebie troszkę. Oho!
Ho, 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 ho.
Oho, okej. Dobrze? Jest wyżej, pamiętaj! Decyzja, albo zwalniasz, albo dodajesz. Ale nie z kuca. Pasowało teraz na raz jej. Jedź. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, czekaj, czekaj, do tyłu. Ekstra!
Ale to było do... Jedź, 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 jedź. Dobrze, trochę cię wciągnę. Jedź i pilnuj, pilnuj na lewo, patrz na okser, tak? Cofnij, tak. Super, trójka. Głęboko, głęboko. Super. I jedź, nie daj się wciągnąć.
Uła. To nic.
O, trochę, trochę wciągnąć, to nic, dobra, jedź. Uwaga, szereg Fifi. Krok do tyłu zrób. Uwaga, do, do tyłu, do tyłu. Super. Wycofaj. I cofaj, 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 cofaj się. Tak. Elegancko. I wycofaj. Tak. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Raz, dwa, trzy.
Zajebiście. Super.
O, słuchajcie! Ale czad, to było niesamowite. Nie skakałam na nim tak wysokiego parkuru, od kiedy do mnie wrócił. To jest mój Wentuś, nie? To jest po prostu mój Wentuś i przełamuje wszystkie moje lęki i to o, on jest po prostu niesamowity. Kocham go strasznie, no jest po prostu spełnienie moich marzeń. Najlepszy koń na świecie, naprawdę.
Pojedziemy chyba tą dziewięćdziesiątkę, wiecie, na tych zawodach. E, nie wszystkie przeszkody miały dziewięćdziesiąt. Myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, cztery, może pięć przeszkód było tak dziewięćdziesiąt, może osiemdziesiąt pięć. Nie jestem pewna, jutro może zmierzę, ale naprawdę był rewelacyjny i mogłabym skakać tak cały czas. Jest, jest super, bombastyczny. Julii też się dobrze jechało, już mu powiedziała, że było naprawdę super. E, tylko mm, coś tam się dzieje z jej siodłem i mówi, że już czuje, że odstaje i faktycznie jak spojrzałam, to odstaje. Także będzie się konsultować z naszą e, sadelfiterką mm, i zapyta, czy to jest właśnie problem w siodle, czy w popręgu, bo e, sadelfiterka też doradziła zmianę popręgu, więc Jula tak się rozgląda za czymś. Um, no, także um, Wentylek nie ma swojego siodła, e, za to e, Jula ma znowu problemy, także super, ale myślę, że sprawy się szybko rozwiążą. Życie z koniem Wentylem. O, sika! Jezu, nie mogę cię uchwycić! Szcza! Szcza! Ekstra! Faceci. <laughs> Kocham cię. Najlepszy jesteś. <laughs> A, bo spadnę. Byłeś taki super, że proszę, naturalne ciasteczka, końska cukierenka. Z kodem mizerka, dziesięć procent zniżki. Oj. Zobacz, spadły ci. Proszę. Uśmieszek? No zrób uśmieszek. No pięknie. Jeszcze raz. No pięknie, proszę. Pokerek teraz będzie miał szybkie spa, trochę go przeczyszczę, wyczyszczę kopytka. Tak, ostatnio był znowu u nas weterynarz i prawdopodobnie widać zmianę, że mamy zapalenie, także dostał e, przeciwzapalne i e, za dwa tygodnie, jak mu się skończą, mam dzwonić do weta. Nie ruszaj się, stój grzecznie. Mam dzwonić do weta i pewnie za trzy tygodnie będziemy robić zdjęcia kontrolne. Także chyba nie jest aż tak źle, jak myśleliśmy, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie kciuki za Pokerskiego, który nie potrafi ustać w miejscu. O, ogier. Poker się zakochał generalnie. To jest jego miłość. Dobra, się ode mnie. <laughs> Ja nic nie ma dobrego. Nara. Dobranoc. Koniska już dostały kolację. No, wentyl! <laughs> Możecie iść spać. Dobranoc.
Boże, jak wyglądam tragicznie.
<laughs> Także kochani, to by było na tyle dzisiejszego filmu.
Żenada.
Mam nadzieję, że nic nam nie pokrzyżuje planów i pojedziemy w sobotę do Tynwałdu na zawody. Byłyśmy rok temu z Pokarem i z Rudą, także teraz Wentylek musi zaliczyć. I było fajnie dzisiaj, naprawdę pozytywny trening.
Tak.
No, wyjeżdżamy, godzina dwudziesta.
Byłam, a byłam przerażona.
Ja też byłam przerażona. Też byłam.
Ale no na tych, ty na tych wyższych, ja już na tych mniejszych speniałam.
Obsrana byłam. No. <laughs> Godzina dwudziesta, wyjeżdżamy ze stajni, także lecimy do domku odpoczywać. Trzymajcie się, buziaki, cześć i pa!